Rafał, za nami szósty odcinek programu Taniec z Gwiazdami. No, pożegnaliśmy się dzisiaj z Aleksandrem Sikorą i z Darią Sytą. Czy słusznie?
To już decyzja była tylko i wyłącznie widzów. No, jesteśmy już na takim etapie programu, że każda z osób, która odchodzi, no to będziemy się zastanawiać, czy słusznie, czy niesłusznie. Już zostało tylko teraz 6 par, więc za każdym razem może być jakieś zaskoczenie.
Czy twoim zdaniem powinno być tak, że odpadają osoby, które jednak tańczą najgorzej, bo na dole tabeli po podliczeniu wszystkich punktacji no zdecydowanie jest Tomasz Karolak, no i także Basia Bursztynowicz.
Czy tak powinno być? No to jak już dzisiaj też wspomniałem podczas programu, że to nie jest turniej tańca i tutaj jakby nie jest całkowita nasza ocena tutaj najważniejsza, tylko też tu jest wiele fanów różnych właśnie gwiazd, które wspierają najwyraźniej gwiazdy, które są na samym dole tabeli, są bardzo mocno wspierane przez swoich fanów.
Ja jeszcze chciałam Cię zapytać w takim razie, jak obserwowałeś te dzisiejsze choreografie versus te, które zostały poczynione lata temu, to był taki taniec, taka choreografia, która na przykład podobała Ci się teraz bardziej?
Wiesz co, ciężko jest powiedzieć, ponieważ taniec też ewoluuje, więc on się rozwija cały czas, jakby idziemy do przodu. Bardzo mi się podobało dzisiaj to, że było dużo tego tańca, że teraz jakby troszeczkę też i tancerze i gwiazdy troszeczkę uciekają od tych kroków tanecznych, robią większe show, a dzisiaj zobaczyliśmy w tych większości choreografiach, że tam było po prostu dużo elementów tańca, kroków, figur, więc takie wspomnienia wróciły z poprzednich lat i chciałbym, żeby właśnie to było chyba najważniejsze na dzisiaj w programie.
Słowa Iwony Pavlović dotyczące Basi i Michała. Czy Ty się z nimi zgadzasz?
Tak naprawdę no, tutaj jak widać też z innego punktu wystartowała pani Barbara, więc my też patrzymy, jak z odcinka na odcinek robi jakie postępy. Nie możemy też porównywać do innych uczestników, wręcz patrzymy na to, jaki robi postęp w danym odcinku.
Mhm. No i jaki twoim zdaniem robi postęp?
No jest coraz lepiej, jest bardziej się otwiera, tańczy więcej kroków, jak już powiedzieliśmy. Dzisiaj pokazała się też w innej odsłonie. To też nie jest łatwe zapamiętać choreografię rozbudowaną, gdzie jeszcze tak naprawdę ta choreografia była tańczona 12-13 lat temu, więc też co innego się liczyło, więc i tak także poradziła sobie z tą choreografią, no, na tyle, ile mogła.
Ale ta punktacja wciąż jest taka niska, jeżeli chodzi właśnie o Basię i Michała.
No jest niska, no bo też jakby ten poziom jest taki, jaki prezentuje. Wiadomo, że ten postęp jest lepszy, no ale no jeszcze wiadomo, trzeba potrenować.
Tomasz Karolak, no właśnie, bo tutaj miesza się właściwie taka sympatia widzów, to, że on potrafi ich rozbawić, no ale jednak nie do końca potrafi tańczyć.
No tak, ale my robimy ten program dla widzów, dla ludzi, którzy chcą też się pośmiać, też się wzruszyć. Tomek jest taką osobą właśnie odpowiednią, kiedy daje nam dużo, wprowadza humoru. Widać, że gdzieś tam tanecznie za bardzo nie idzie mu, więc ogrywa to bardziej właśnie w ten sposób, żeby zabawić publiczność i to się sprawdza, publiczności to się podoba. U nas jest różnie, no ale najwyraźniej to działa.